Siema, z tej strony ja już i dzisiaj będziemy grać w BRAWL STARS. Będziemy opracowywać, wszystko mówić. Jak widzicie, już jest na początku 8-bit. Nie wiem czemu, ale mi muli. No i nagrywa się, nagrywa, dobrze. Spike'a to już dawno. Na El Primo mam już dwa Star Powery. Także jest fajnie. Na Leoniku 20 ranga, na El Primo 21, na Bull też 21. Bit to już chyba widzieliście, Biedronkę Bee też chyba widzieliście, że mam. 8-bitowca nie widzieliście, mam go. Gina na pewno widzieliście i takie różne. 6300 pucharków już dawno wbiłem, także jest kozak. Wbijajcie do klubu. Taki jest właśnie klub. To jest mojego kolegi Alana. Pozdrawiam tutaj, Alan. No i to jest taki klub, wbijajcie od 1000 pucharków. To jest Kuba, taki Kuba, 8000 pucharków. Tu Bartek, kolega. Spróbujmy. O. Nie, oni grają na botach. Może poproszę o dołączenie, to zagramy z nimi. Wybiorę sobie Star Powera. Gram 8-bitowcem. Wybieram sobie Star Powera. Gotowy. Może to jest jakiś turniej, nie wiem. Na Messengerze nie sprawdzałem, możliwe, że mają turniej. I teraz z nimi pykam, nie? O, tutaj Kuba do mnie skacze. No nie, Adam, Adam. Adam! Złodzieju. Frajerze. No nie, no nie, nie. Niestety, tylko ja to mogę wygrać. O, bot jeden, tam się zabijają boty oczywiście, jak zwykle. Tutaj 8-bitem się bardzo fajnie gra. To jest moja ulubiona postać jak na razie. Legendy też są fajne, ale ja wolę 8-bita. Zdecydowanie. Ej, no wyłaź! Sorry za te lagi, ale dobra. Baguje mi się cała gra. Lecimy. Tu na pewno są w krzakach. No nie, to jest ta mapa. I kampią na siebie, bo boty już nie. Ło! Adam! A nie, Bartek, dobra. Fuck, Adi wygrał, ale dobra. A i co?
Drugie miejsce jak najbardziej. Znowu chyba gram tą samą postacią. Aha, teraz na duo. Ej, a czemu Bartek nie jest ze mną, a Bot 6 i Alan są? Aha, ja będę sam. No dobra. No spoko. Zagram sobie 8-bitem. W następnej rundzie ich zaskoczę i zagram Bullixonem. Botem 3. Nie wybrzydzam, że to Tick. W końcu to też jest dobra postać. Każda postać jest dobra, tylko to są ważne umiejętności. A niektórzy niestety nie potrafią grać. Ja Tigiem tak średnio gram i tymi, co w ogóle rzucają, to tak średnio, ale gram. Nawet, nawet. A bot 4 zabił Alana. Ja do krzaków nie wchodzę w ogóle. Muszę... Boję. No już idzie jakiś bot 2. Bot 4 jakiś tutaj. Fu, fu, fu. Ja się ich boję, tam jest Bibi. No nie, strasznie muły. Neta. Poko! Co ty ode mnie chcesz? W łeb, w czapę nigdy nie dostałeś? No nie. Dobra, trzecie miejsce. Trochę szkoda, że na duo. Dobra, teraz ich ostro zaskoczę. Pyk, bula. Twardziel jest. To jest twardziel. Pyk, najlepsze star power jaki może być. Alan odeszedł, tylko Adi, Bot 6 i ja. Ej no, szkoda. Może... To jest profil mojego kolegi, 8300 pucharków. Proszę. Fajny. Obił mu dropa niedawno temu, ale nawet nie gra. To jest Adam. On miał 6000 pucharków, ale no już niestety usunął tamte konto, nie chciał już, nie wiem czemu. Na szybko. Jest w jakimś klubie na szybko. Ja sobie go zaproszę. Aha, muszę usunąć znajomego.
Zaakceptuj. No i niestety zaraz muszę najsłabszego mojego znajomego usunąć niestety. Kuba Jóźwiak. Sorry. Ja na chwilę cięcie zrobię, także widzimy się po cięciu. Więc ja się z wami żegnam. Na razie.